I idę o zakład, że takiej sałatki w życiu nie jadłaś. Jesienna sałatka, która posmakuje każdemu. Potrzebujesz do niej jarmuż. Jarmuż ma taki goryczkowy smak. My go bardzo lubimy, ale rozumiem, że nie każdy będzie lubił ten smak. My osobiście uwielbiamy tą goryczkę z jarmużu. Ale dobrze jest, żebyś sobie spróbowała i wówczas oceniła, czy Ci ten smak odpowiada, czy nie. Bo z tym połączeniem tej goryczki nie czuć. Jarmuż drobno posiekaj. O, tak jak ja tutaj. Chodź tu bliżej, żeby lepiej wszystko widzieć. Posiekaj jarmuż. Najlepiej bez tych twardych łodyżek. A do jarmużu potrzebujesz jeszcze pieprz zielony w zalewie.
Dobra, wszystko wygląda naprawdę bardzo fajnie. Dam panu końcówkę do wypełnienia. Bardzo proszę.
Do tego kapary. Ja dam dosyć sporo tych kaparów, bo mój mąż lubi. Zresztą wszyscy lubimy. Pychota. Dobra. I teraz ostatni składnik, jesienny. A są to marynowane grzyby leśne, ale możesz je zamienić na pieczarki. Pieczarki kupisz w każdym sklepie. O matko, ale... Jeju, ale mocno dowaliłam. O, poszło. Ja pokroję również tą marchewkę. Tą cebulkę też pokroję, bo to jest naprawdę pyszny smak. I grzybki. O dobra. Ja nawet zostawię tą gorczycę ze słoika, bo ona jednak nada charakteru naszej sałatce. Więc tylko powyciągam ziele angielskie, bo my nie lubimy. A resztę wszystko wciepię do sałatki. I drobno pokrój.
Właśnie a propos tego, no może weź jakoś załatw, nie wiem, bo zostały tylko 2 dni, a wiesz.
Pokrojone grzyby wciepnij do zawartości miski, a do tego majonez i do całości dorzuć dwa ząbki czosnku przeciśnięte przez praskę. Możesz użyć czosnek granulowany.
Znalazłam dla pana ofertę pracy w pasjonacie Państwu sprzedaży. Jest to menadżer sprzedaży firmy zajmującej się
Wszystko dokładnie wymieszaj.
Nową pensję
Jesienna sałatka do wody ognistej. Idealna na imprezę. A dlaczego to jest jesienna sałatka? Oglądaj i daj się zaskoczyć. Jezu, jaka ona jest pyszna. Czosnek tutaj pasuje idealnie. Koniecznie musisz to wypróbować.